Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku projektu Słowo. Dzisiejsza Ewangelia to Ewangelia według świętego Marka, rozdział siódmy i wersety od dwudziestego czwartego do trzydziestego. Dzisiejsza Ewangelia jest o tym, jak Jezus szedł w okolice Tyru i Sydonu i chciał zostać taki niezauważalny, żeby nikt go tak nie widział, żeby wszyscy ludzie się na nim od razu tak nie skupiali. Jednak zobaczyła go matka, której bardzo zależało na tym, żeby Jezus uzdrowił jego córkę, która była opętana. I chodzi w tym o to, że tej matce bardzo zależało na córce. My jako ludzie też mamy często takie osoby, na którym nam bardzo zależy, które bardzo kochamy w różny sposób, ale też czasami mówimy im, że bardzo mi na tobie zależy. I też tak samo Jezusowi zależy na tobie, a tutaj chodziło o to, że tej matce tak bardzo zależy na tej córce, więc też my możemy tego tak porównać, że ta matka bardzo chciała, aby Jezus pomógł i tak prosiła cały czas, próbowała tak wszystkiego zrobić, bo to była taka prawdziwą, prawdziwa miłość, więc też starajmy się mm, robić podobnie w sposób, gdzie y, będziemy komuś pomagać. Jeżeli nam na kimś zależy, to abyśmy starali się pomóc tej osobie, jeżeli ma jakiś problem, abyśmy mogli dla niej znaleźć czas. I jeżeli naprawdę też ją kochamy i zależy nam na niej, to też wiadomo, że dla nie-, niektórych osobach nam bardziej zależy, na niektórych mniej. Ta miłość też jest u niektórych inna, w inny sposób, ale też, żeby dla każdego, na kim nam zależy, znaleźć czas, żeby pomóc. Też często jest tak, że jeżeli taka osoba ma jakiś problem albo jest smutna i chce z nami porozmawiać, to my mówimy, że tak, pomożemy jej, chcemy jej wtedy pomóc w jakiś sposób, tak jak nam, tak jak nam właśnie ta osoba powiedziała, że chcemy w ten sposób pomóc. Pomimo tego, że jakby nie zawsze damy radę, to dla tej osoby, na której nam bardzo zależy, możemy się bardzo postarać, więc też możemy sobie zadać takie pytania, na kim nam zależy i czy dla niego się tak staramy odpowiednio, czy chcemy mu pomóc. I tak samo, żebyśmy starali się każdemu pomagać, a zwłaszcza tym y, osobom, y, które kochamy, i abyśmy jeszcze bardziej przez to starali się e, pomagać w ten sposób, e, jak właśnie e, matka swojej córce, która wszystkie swoje siły i prośby e, pokładała na tą córkę, tak samo jak też my, jeżeli nam na kimś zależy, modlimy się też za tą osobę o łaski dla niej, o pomoc, albo też my po prostu staramy się jej pomóc w jakiś sposób, więc abyśmy tak cały czas starali się jeszcze bardziej robić, pomagać. I to na tyle z tej Ewangelii, z tego odcinka i zachęcam Was do oglądania kolejnych filmików Wojska. Pa, pa!